Halo, halo, z tej strony Martyna Skóra, a to jest mój podcast Life in twenty kilograms. Zachęcam Was do śledzenia mnie na moich kanałach social media, na Instagramie, tam najwięcej się udzielam, na Facebooku, na blogu oraz do subskrybowania moich kanałów podcastowych na Spotify'u i na Apple Podcast i wszędzie znajdziecie mnie jako Life in twenty kilograms. Um, z poprzedniego podcastu wiecie, że y, jestem na pewnym etapie rozkminy życiowej i tak się zastanawiałam. Jedno z pytań, na które muszę sobie odpowiedzieć, yy, to jak kontynuować moją karierę instruktorki nurkowania w obecnych czasach yy, pandemii, w obecnych czasach tego, co się dzieje w naszym kraju, również za granicą i tego, jak rozwija się albo jak yy, raczej nie rozwija się, albo jak modyfikuje się turystyka i jak, e, jak to wpływa na moją branżę. Bo branża nurkowa to jest jednak o, no, nisza, taka nisza nisz. I um, postanowiłam opowiedzieć Wam, czym może zajmować się nurek, e, nie tylko nurkując. <laughs> Jak można, e, czy nurkowanie to tylko pasja, czy hobby, czy można to przekuć w karierę, co można robić, czy ograniczamy się tylko do naszego kraju, czy za granicę. Także mm, wysłuchajcie <laughs> tego, co dla Was przygotowałam. Ehm, ponieważ też dostaję od Was pytania, że jak już zachęciłam Was do robienia kursu i teraz pokochaliście nurkowanie, no co, co możecie z tym zrobić? Albo jak można e, właśnie żyć z pasji. Więc taką pierwszą rzeczą, która mi przychodzi do głowy, no to jest praca w centrum nurkowym, hotelu lub resorcie. To jest to, co ja robię. E, I to jest chyba taka najbardziej typowa um, praca dla nurków, przynajmniej tych nurków rekreacyjnych. Są jeszcze nurkowie techniczni, to są nurkowie, którzy schodzą na dużo, dużo większe głębokości. E, jeżeli słuchacie o rekordach bicia, kto najgłębiej zszedł, to to są nurkowie techniczni. Są również nurkowie komercyjni, to co już jest związane z, ze stricte z pracą pod wodą, ale to później Wam trochę więcej o tym powiem. Praca w centrum nurkowym to może być zarówno praca w jakimś małym centrum nurkowym w Tajlandii, gdzie głównie przychodzą backpackerzy, to może być luksusowy resort na Malediwach, albo to może być centrum nurkowe w Gdyni czy w Warszawie, które szkoli tutaj na, na polskich wodach albo w polskich basenach i raz na jakiś czas tylko wyjeżdżają na wyjazdy. I o ile mm, ten dzień pracy e, może różnić się w zależności od lokalizacji, ile mamy gości, jaki jest klimat, no ale takie standardowe obowiązki, które zawsze należą do instruktorów e, nurkowania, bo do pracowników Centrum Nurkowego to jest przygotowanie Centrum Nurku-, Nurkowego od rana, mycie i przygotowywanie sprzętu, e, napełnianie butli powietrzem albo innymi mieszankami, e, to może być przygotowywanie łodzi, jeżeli nurkuje się z łodzi, na przykład na Malediwach jest to nurkowanie z łodzi, a w Dahab w Egipcie jest to raczej nurkowanie z brzegu. To jest też noszenie sprzętu i przygotowanie wszystkiego na łodzi, przygotowywanie zajęć i prowadzenie kursów dla każdy poziom, od bardzo początkujących, którzy nigdy nie byli w wodzie, po bardzo zaawansowanych. To może być prowadzenie kursów, ale to może być też branie pod wodę certyfikowanych, certyfikowanych nurków i być takim po prostu przewodnikiem. To jest też dbałość o sprzęt, serwisowanie i naprawianie go. Jest też, jak wszędzie, dużo papierkowej roboty, więc trzeba jakąś dokumentację kursową um, wypełnić. W zależności od centrum nurkowego możecie mieć jeszcze inne zajęcia, na przykład jakieś edukacyjne pogadanki. W zależności gdzie jesteście, to może być o rafie, to może być o sprzątaniu. Niektóre centra nurkowe organizują sprzątanie plaży albo sprzątanie rafy. Um, mogą dojść obowiązki takie bardziej menedżerskie, jak tworzenie grafików, zarządzanie budżetem, rachunki, robienie rezerwacji gości i tak dalej. Gdzie szukać takiej pracy? Ja w szkole w ramach organizacji PADI i instruktorzy PADI mamy swoją stronę, gdzie te ogłoszenia o pracę różne centra nurkowe z całego świata umieszczają. Są również też grupy na Facebooku, gdzie możecie, gdzie możecie takie oferty znaleźć. Ważne jest to, że w większości miejsc, żeby nie powiedzieć we wszystkich, no ale czy wszystkich na świecie, to nie wiem, zatrudnia się przynajmniej osoby z poziomem Dive Master i wyżej, czyli instruktor i tak dalej, i tak dalej. Taki, że jeżeli dopóki nie macie stopnia dive masterskiego, to no, nie będziecie przewodnikami, nikogo pod wodę nie weźmiecie. E, inną taką rzeczą, którą e, można robić, jak się nurkuje, to jest podwodna fotografia. Ja znam <laughs> mnóstwo podwodnych fotografów, których po prostu kręciło nurkowanie i kręciło fotografię, ale nie do końca chcieliby uczyć, szczególnie osoby początkujące. I właśnie w fotografii wideo, i w wideografii znajdą swoją, jakieś tam odzwierciedlenie swojej pasji. I takie osoby mogą znaleźć e, Zatrudnienie zarówno w centrach nurkowych, czy na freelancie, czy jako stały pracownik. Na ogół dostają po prostu wtedy wynagrodzenie od sprzedanych zdjęć, sprzedanych filmów. Ale mogą to też być takie osoby, które załapią się na jakąś sesję fotograficzną, mogą później sprzedawać te zdjęcia do, do magazynów albo pracują przy produkcji jakichś filmów, reklam. Coraz więcej tego jest, bym powiedziała. Ja mam cały feed instagramowy pełny podwodnej fotografii. <laughs> Rekiny, rekiny, rafa, ocean, rekiny. <laughs> I tak mi się, um, tak mi się scrolluje. Niemniej jednak, no jeżeli chodzi o fotografię, to tak jak w fotografii, że tak powiem, lądowej, mamy wesela, mamy ludzi, mamy y, widoki, mamy akcje i tak dalej. Tak samo bardzo, jest bardzo duża różnorodność fotografii podwodnej. Także jeżeli kręci Was fotografia i jesteście nurkami i też tutaj raczej, jeżeli chcielibyście szukać zatrudnienia, to poziom dive masterski, to podwodna fotografia to jest coś, co możecie, co możecie zainwestować. Też trzeba pamiętać, że um, sprzęt no, jest drogi, bo nie mówimy o GoPro, tylko mówimy o dużych, o większych aparatach, a ta podwodna obudowa jest dużo częściej droższa <laughs> niż, niż sam aparat. Plus do tego dochodzą jeszcze światła, także jest to inwestycja. Um, z opinii moich znajomych, um, którzy i które są fotografami podwodnymi, warto. Taka bardziej ekstremalna rzecz, e, zawód, praca, jaką może wykonywać nurek, to jest również kaskader. Ja, jak robiłam mój e, kurs dive masterski w dwa tysiące piętnastym w Dahab, to w mojej grupie była taka Bułgar-, Bułgarka Dana, która e, zapisała się właśnie na kurs dive masterski, dlatego że ona kończyła szkołę kaskaderską. Miała tam pięć dziedzin, e, musiała wybrać pięć dziedzin, chyba z siedmiu czy z ośmiu, już nie pamiętam, bo to dawno temu było, ale pamiętam, że jedno była e, walka z użyciem białej broni i jedno to było nurkowanie, reszta to nie pamiętam. E, więc ona robiła kurs dive masterski po to, żeby być kaskaderką. Także dla mnie super, e, jeżeli, że tak powiem, zdolności, nie, nie zdolności, wasza kondycja fizyczna i predyspozycje temu pozwalają, to super. Ja e, też trochę oglądałam zza kulis e, jakichś e, scen nurkowych z filmów i bardzo często jest tak, że ci główni aktorzy, nawet jeżeli mają się ubrać w sprzęt, tylko wskoczyć do wody, to bardzo często zatrudniają do tego kaskaderów. I to może, to nie są na ogół jakieś niebezpieczne sceny, no ale takie, które wymagają jednak jakiejś tam znajomości sprzętu nurkowego i bycia generalnie pod wodą. E, także nurek lepiej się e, w tym sprawdza niż Niż aktor, który nigdy nie nurkował. <laughs> W Stanach jest stowarzyszenie kaskaderów z dziedziną właśnie tak jakby wodnych kaskaderów, którzy odgrywają właśnie te wszystkie sceny, czy podwodne, czy, czy generalnie na wodzie. Na, na wodzie. Także kaskader, jedna opcja. Kolejna opcja to jest podwodna archeologia. To jeżeli kręci Was historia, to jak najbardziej dla Was. To mogą być jakieś stare artefakty, zaginione cywilizacje, to mogą być wraki również. Jeżeli kręci Was dochodzenie do tego, co to jest, z jakiego wieku, albo no, wnioskowanie z tego, jaka, jak żyła dana cywilizacja, czy coś się stało na danym wraku, to podwodna archeologia jak najbardziej. Taki trochę Indiana Jones, tylko że pod wodą. <laughs> Następny jest, jest praca jako biolog morza. To jest akurat praca mi trochę bardziej znana, ponieważ na Malediwach jest to bardzo, bardzo popularne. Biolog morza zajmuje się ochroną rafy, to może być również sadzenie nowej rafy, zbieranie danych naukowych, identyfikacja gatunków, liczenie ich. I to są jedne z niewielu. Na Malediwach jest to szczególnie popularne, bo wiele, wiele resortów um, zatrudnia biologów morza. Z przyczyn różnych. Czy rzeczywiście interesuje ich to morze, czy po prostu chcą mieć e, taki imidż. Niemniej jednak dużo luksusowych e, hoteli na Malediwach zatrudnia takie osoby. E, moja znajoma obecnie pracuje właśnie gdzieś na Malediwach i ona lata dronem jako biolog morza i robi, i robi badania na ten temat. E, poza tym, jak ja pracowałam na Malediwach, to myśmy poza właśnie zbieraniem próbek, sadzeniem rafy, sprzątali również tę rafę ze śmieci. Koleżanka zajmowała się również um, likwidacją <laughs> gatunków inwazyjnych, czyli na przykład to była korona cierniowa. Korona cierniowa to jest taka rozgwiazda e, z kolcami, która e, zjada koralowiec. I generalnie dawno temu e, jej populacja była e, regulowana przez ekosystem. E, Giant Triton. <laughs> E, tak się nazywa ślimak, który zjada koronę cierniową, tylko niestety ten ślimak żył w pięknych muszlach, które zostały wyłowione i sprzedawane turystom. Więc teraz ekosystem jest zaburzony i tych koron cierniowych jest dużo, dużo więcej i one po prostu zjadają zbyt dużo rafy. I myśmy, ta moja koleżanka John się zajmowała właśnie ich eliminacją. To było albo myśmy je wyciągali z wody i zakopywali, albo wstrzykiwali ocet.
Ich nie można dziobać ani przekroić, bo one wtedy swoje jaja um, no, rozpylają, jak, jak można tak powiedzieć, w wodzie. Niemniej jednak takimi rzeczami się też zajmowała. Prezentacje robiła dla, dla gości hotelowych, ale pracować jako biolog morza nie, nie trzeba tylko w resortach na Malediwach. Są inne miejsca, gdzie takie osoby y, mogą znaleźć zatrudnienie, są organizacje naukowe robiące właśnie badania na ten temat. Y, I tu też bym powiedziała, że poziom przynajmniej Dive Master y, do takiej pracy. Na Malediwach, jeżeli byście szukali pracy jako nurek, no to instru- są albo instruktorzy nurkowania, a dive masterzy są zawsze lokalni, więc jeżeli macie tylko poziom dive masterski, to opcją dla Was jest bycie biologiem morza. A może najpierw bycie biologiem morza, później dive masterem. Eee, ale za-, zatrudnienie jako bardziej przy badaniach można, można, badaniach naukowych można również znaleźć na stacjach polarnych. Amerykańska stacja polarna e, McMurdo, jeżeli dobrze wymawiam, też poszukuje nurków z doświadczeniem, tylko że tam trzeba mieć doświadczenie w zimnych wodach, e, czyli suchy skafander i, i przebywanie właśnie w bardzo niskich temperaturach. No ale można, można e, taką pracę znaleźć. E, no, także to jeżeli kręci Was biologia morza. E, są również nurkowie akwariowi albo basenowi. E, takim najgłębszym basenem na świecie jest Deep Dive Dubai. On ma sześćdziesiąt metrów i miałam tę <laughs> wielką przyjemność nurkować tam w listopadzie i był to po prostu mind blown. E, no, plac zabaw dla nurków, mnóstwo podwodnych atrakcji, samochody, mieszkanie w pełni umeblowane, rowery, motory, łazienka, szachy, telefon, wózek z supermarketu, no co tam chcesz, to masz. I takie miejsce też szuka instruktorów nurkowania, do bycia albo instruktorami, albo przewodnikami. W Europie mamy najgłębszy basen właśnie w Polsce, pod Warszawą, w Mszczonowie. On ma czterdzieści pięć przecinek pięć metrów. Przez krótki czas, przez kilka miesięcy byliśmy najgłębszym basenem na świecie, ale później się Dubaj otworzył. No i właśnie w takich basenach zatrudnienie znajdą zarówno instruktorzy scuba, czyli nurkowania z akwalungiem, albo w freedivingu, czyli nurkowania na wstrzymanym oddechu. Kolejnym akwarium, które szuka nurków do pracy, to jest akwarium w Dubaju. To jest to, jeżeli widzieliście kiedyś takie relacje stworzenia morskie, płaszczki, manty, żółwie, mnóstwo ryb.
No to właśnie tam. To oni tam też szukają nurków do czyszczenia akwariów, do karmienia zwierząt albo do zabierania ludzi pod wodę jako przewodnicy. Akwarium w Georgii, w Atlancie, to jest akwarium, które swego czasu było jedynym na świecie, które miało rekina wielorybiego. Ten rekin zmarł, a, a teraz nie jestem pewna, czy jakieś inne akwarium na świecie nie ma również rekinów wielorybich. Niemniej jednak są takie akwaria na świecie, gdzie zatrudnienie jak najbardziej może znaleźć nurek. Jest również coś takiego jak Public Safety Diver. To jest e, taki nurek pracujący już dla służb mundurowych, czy na przykład policji, straży pożarnej. Takie osoby zajmują się poszukiwaniem, wydobywaniem, wydobywaniem różnych przedmiotów. E, to mogą być dowody zbrodni, to może być czas, czas, czasami nawet zwłoki. E, I to jest taka no, praca w ciężkich warunkach, bo mm, ta widoczność jest na ogół bardzo słaba, skoro trzeba poszukiwać zwłok z, z, spod wody, z bardzo bliskiej e, odległości, a nie, że można sobie na przykład jak na Malediwach spojrzeć, spojrzeć z góry i od razu się widzi ciało, więc te warunki są a, ciężkie do pracy. Ta praca jest na pewno bardzo ciężka zarówno no, fizycznie, jak i psychicznie i trzeba do tego skończyć specjalistyczny kurs, ale no, zarobki, zarobki wiele wynagradzają, bo tam się bardzo dobrze, bardzo dobrze zarabia. I kolejnym takim zawodem dla nurków jest wspomniany przeze mnie wcześniej nurek komercyjny. To zupełnie inny sposób nurkowania. Ja kiedyś u mnie na live'ach, tych w trakcie lockdownu, rozmawiałam z Polą. To możecie u mnie na Instagramie w I G T V znaleźć rozmowę z Polą. Ona jest nurkiem komercyjnym i ona zajmuje się już pracą pod wodą. No i to może być różnego rodzaju sprawdzanie instalacji, to może być praca z hydrauliką albo ze spawaniem, takie już bardziej właśnie prace podwodne. Tam jest zupełnie inny sprzęt, zupełnie inne szkolenie. To szkolenie też jest, no, ono nie jest tanie, powiedziałam, że jest drogie. I nie wykonuje się tego zawodu długo. Ja kiedyś rozmawiałam z nurkiem komercyjnym i powiedział mi, że no więcej niż dziesięć lat się raczej w tym nie pracuje, bo to jest ciężka fizyczna praca, to są bardzo duże głębokości czasami, bardzo długo przechodzi się przez, de-, przez dekompresję i no, dla zdrowia organizmu nie wykonuje się tej pracy dużo dłużej niż dziesięć lat. Szkolenie dużo kosztuje, ale wynagrodzenie też jest odpowiednio, odpowiednio duże. Także to też jest taka opcja. Takie szkolenia wydaje mi się, że w Polsce można zrobić. Na pewno Skandynawia słynie z takich, z takich szkoleń. I To w sumie to są te zawody, które ja przygotowałam, o których czytałam i o, z których znam, znam osoby wykonujące niektóre z, z tych zawodów. E, chciałam Wam w sumie pokazać, że, że nurkowanie nie jest takie, um, um, że nurkowanie tak naprawdę otwiera przed nami wiele, wiele możliwości, bo to nie trzeba być tylko instruktorem. Wiele osób mówi, że nie, oni się, oni się nie nadają do uczenia i nie mają cierpliwości do innych, ale yy, tak jak Wam przed chwilą właśnie opowiedziałam, nie trzeba być instruktorem nurkowania. Mnie uczenie kręci. Ja się bardzo dobrze czuję w uczeniu, ja całe życie czegoś uczyłam. Czy to były korepetycje z matematyki, fizyki, czy z chemii, czy to były, y, uczyłam angielskiego, projektów, zarządzania projektami, pierwszej pomocy, nurkowania, y, więc ja bardzo dobrze czuję się w, ucze- w uczeniu i to mnie kręci. Ale też wiem, że z czasem moja kariera nurkowa nabierze troszeczkę innego kierunku i już tak nie będę uczyła jak, e, jak do tej pory. E, ale otwierają się przede mną inne opcje, także e, nurkowanie nie jest, e, nie jest bardzo wąską dziedziną. Ja bym powiedziała, że jest bardzo, bardzo szeroką dziedziną. No, to tyle, jeżeli chodzi o karierę nurkową. Jeżeli macie jakieś swoje doświadczenia nurkowe albo pracujecie w jakichś zawodach, gdzie jest, e, gdzie nurkujecie lub znacie kogoś, kto nurkuje w inny sposób, to dajcie koniecznie znać. Chętnie, e, chętnie też o tym coś opowiem. Dziękuję za Wasze dwadzieścia minut, <laughs> ponad dwadzieścia minut czasu w ciągu dnia. Cieszę się, że znaleźliście e, czas na odsłuchanie mojego podcastu. Zachęcam Was do śledzenia mnie na social mediach, Instagramie, Facebooku, na blogu oraz subskrybowania moich podcastów na Spotify i Apple Podcast. Wszędzie znajdziecie mnie jako Life in twenty kilograms. Pa!